Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj przybliżyć wszystkim oglądającym pewien egzotyczny banknot prosto z wysp Fidżi. Walor ten wyemitowano ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z okazji zbliżającego się księżycowego roku smoka. Zaprezentujmy go sobie całościowo najpierw. Z głównych motywów mamy tutaj kwiat róży chińskiej, nazywany także hibiskusem, zapis słowny nominału, a pod nim faksymile i stanowisko osoby wymienionej wyżej. Na rewersie za to mamy wizerunek chińskiego smoka w przestworzach. Całość banknotu utrzymana jest w takich czerwono-pomarańczowo-żółtych odcieniach. Przechodząc do zabezpieczeń, zacznijmy sobie od podłoża, jakim jest Safeguard. Jak pisze De La Rue, czyli producent, jest odporny na długotrwałe działanie wrzącej wody, pralek, agresywnych chemikaliów, wysokich temperatur i wielu innych czynników. Mamy także pasek holograficzny na bazie technologii Pure Image z nominałem na górze. Poniżej mamy wizerunki legwana fidżyjskiego oraz ptaka Lorini. Po środku mamy ryby z efektem głębi, jakieś elementy morskiego tła. Po prawej stronie widnieje zaś symbol banku centralnego. Poniżej mamy kolejne zabezpieczenie na bazie technologii Spotlight. Jest to interaktywna funkcja, w tym przypadku z obracającymi się w przeciwnych kierunkach rybkami, które stają się ostre pod wpływem punktowego światła. Aktualnie jakieś niewyraźne kontury, za to jeżeli poświecimy, wyraźnie klarują się nam sylwetki rybek. Idąc dalej, mamy też efekt Fresnela na perłach. Efekt ten wynika z mikrostruktur na powierzchni, które działają jak małe pryzmaty załamujące światło. Jeśli spojrzymy na nie pod odpowiednim kątem, uzyskamy w ten sposób taki mieniący się efekt. Postarajmy się to pokazać, jak ów perły się mienią. Myślę, że widać. Z pozostałych zabezpieczeń mamy farbę zmienną optycznie na kwiecie hibiskusa oraz zabezpieczenia U V. Także zgaśmy światło i zobaczmy, co my tu mamy. Paski, jakieś elementy tła. Zobaczmy, jak wygląda rewers.
O, niech fokus złapie. Udało się. Numerator, smok po lewej stronie. Napis widoczny właśnie tylko w świetle U V, życzący powodzenia w roku smoka. Z pozostałych zabezpieczeń mamy też mikrodruki i właśnie numerator. Jeśli chodzi o cenę, to emisyjnie wynosiła ona czterdzieści dolarów Fidżi. Aktualnie można go dostać na spokojnie w Polsce za plus minus osiemdziesiąt sto złotych. Mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu obraz i technologię zabezpieczeń w tym banknocie. A tymczasem to wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale.